Howdy! Na samym wstępie chciałabym Wam podziękować za ponad 500 subskrypcji, dokładniej to około 572. I na dzisiejszym odcinku chciałabym ten temat poruszyć, dlaczego filmy będą pojawiały się bez montów. No, bo aplikacja do montowania mi się zepsuła. Da się tam montować filmy, ale tych zmontowanych już się nie da zapisać. Na początku myślałam, że to zapełniona pamięć, więc pousuwałam niepotrzebne filmy, wyłączyłam aplikację i włączyłam. Dalej było to samo, więc wyłączyłam telefon i włączyłam i ciągle jest to samo, więc nawet nie wiem, w czym problem. Jak mi się uda dojść, to wtedy zrobię, to wtedy postaram się nagrywać.
Siemka,
Kamil, popsułeś mi film!
jestem kwiatek! Czemu?
Kamil, film mi popsułeś!
I dobrze. Chciałem cię wystraszyć.
Dobrze, <laughs> wyszło ci! Wyszło ci idealnie. Dobra, przez Kamila zapomniałam, co mówiłam. Pewnie i tak będę musiała od nowa.
Siemka, jestem Kwiatuś! Kwiatuś, kwiatek!
Dobra, zobaczę.
No, by mnie rozjechał.
No, więc aplikacja mi się zepsuła i jeżeli uda mi się dojść, to będę nagrywać filmy z montami. A poza tym nie wiem, czy miniaturki będą się pojawiać na filmach. Wydaje mi się, że nie. Pewnie nie każdy z Was wie, ale mam problem ze wzrokiem. Jeżeli będziecie chcieli, napiszcie w komentarzach, to opowiem Wam dokładniej, o co chodzi na innym filmie.
Mhm.
No. I zapomniałam powiedzieć, na tym filmie nie będę wyjaśniać, dlaczego się tak długo nie pojawiały. Ale w tamtym tygodniu nagrałam dwa filmy, bo wtedy jeszcze miał być to jeden, ale wtedy jeszcze nie wiedziałam, że ta aplikacja mi nie działa i właśnie chciałam je złączyć i nie pykło. Więc
Była reakcja na kiełka na moim nowym koncie z drugiej skrzynki w dzień wypadła.
Kamil! Kamil, nie mów! Kamil, nie wolno!
Najwyżej to wytniesz.
Następnym razem ci nie mogę montować.
No to trudno.
Dobra. No, więc mam dwa filmy.
Nikt nic nie słyszał. Nie było mowy o kiełku.
Kamil! Bo cię wyrzucę stąd!
Nie mówiłem, że mi lutnął na nowym koncie.
<laughs> Oczywiście, Kamil zawsze musi w jakiś sposób zepsuć film.
Se jaja robiłem. Kurde, zdechłem. No. Moja taka robota.
<laughs> Przynajmniej potem jest śmiesznie.
Mhm.
Dobra.
Ja zawsze rozwalam filmy.
Dobra, więc zobaczę.
Siemanko, dzięki.
Nie wiem, czy jutro wypali, ale postaram się zrobić taki jakby maraton filmowy czy coś, że wrzucę po prostu ten film i jeszcze te dwa, co chciałam wrzucić w tamtym tygodniu. Na pierwszym z nich tam wyjaśniałam, dlaczego tak długo filmy się nie pojawiały.
No, więc jeżeli będzie, jeszcze raz powtórzę, jeżeli będziecie chcieli dokładniej wiedzieć, co chodzi z moim wzrokiem, to napiszcie, to postaram się nagrać taki film informacyjny. Okej, to żegnajcie.